Podjęłaś decyzję, że będziesz nagrywać. Odpowiedziałaś sobie na pytania z poprzedniego odcinka podcastu i wiesz, jakie korzyści z tej czynności będą płynęły dla Ciebie. No ale jest jeden problem. Cały czas się wahasz, czy zdecydować się na nagrywanie audio czy wideo. Jeśli jesteś w takim momencie, no to super, bo ten odcinek będzie właśnie dla Ciebie. Odpowiem w nim na pytanie, od czego zacząć przygodę z nagrywaniem. Cześć, tu Paulina, montażystka Twojej wiedzy i myśli. Zapraszam Cię do podcastu Okiem Montażystki, w którym przybliżam kwestie nagrań audio i wideo, pomagam zrozumieć montażowy światek, inspiruję i motywuję. Gotowa? Gotowy na nowy odcinek? No to zaczynamy! Dla większości nagrywanie wiąże się z ogromnym wyjściem z własnej strefy komfortu. I nieważne, czy to jest podcast, film na YouTube, kurs online, czy tylko, w cudzysłowie oczywiście, gadane stories. Niejednokrotnie to wychodzenie z tej własnej strefy komfortu to długotrwały proces. No dobra, ale jak sobie pomóc w wyjściu z własnej strefy komfortu? Od czego zacząć to nagrywanie? Od audio czy wideo? Żeby nagrywać wideo, potrzebujemy zadbać o wiele rzeczy. Telefon lub aparat, słuchawki albo mikrofon, dobre tło, odpowiednie oświetlenie, warunki do nagrywania. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze te wszystkie techniczne aspekty sprzętów, które będziesz wykorzystywała. Jakie ustawienia aparatu, mikrofonu, jak prawidłowo ustawić światła. No nie oszukujmy się, to wszystko może skutecznie zniechęcić Cię do stworzenia Twojego pierwszego wideo. No i jeszcze jedno. Masz się przecież pokazać. Tak wiesz, Twoją twarz, to jak wyglądasz, to jak gestykulujesz. Sporo tego, prawda? No ale dobra, postanowiłaś, że to od wideo chcesz zacząć. Swoją drogą tak było w moim przypadku, ale o tym opowiem Ci pod koniec. Więc jak pokonać te hmm, blokady, przeszkody, o których wspominałam? O sprzęcie potrzebnym do nagrań będę opowiadać w jednym z kolejnych odcinków podcastu. Teraz chcę Ci opowiedzieć, jak możesz przełamać swój lęk przed wideo. Jeśli działasz na Instagramie, nagrywaj gadane stories. Mają one chyba jeszcze minutowe ograniczenia, aczkolwiek nie jestem do końca pewna, bo to cały czas gdzieś tam się zmienia i znikają po dwudziestu czterech godzinach. Więc moim zdaniem są idealne na początek. Możesz nagrywać wiadomości wideo do swoich znajomych. Gdy już poczujesz się pewniej, możesz spróbować nagrywać swoje pierwsze merytoryczne wideo. Następnie wyślij je do zaufanych osób z prośbą o feedback. Możesz też samodzielnie przeanalizować to nagranie. Czy kadr jest w porządku? Czy jesteś dobrze oświetlona? Czy mówisz wyraźnie? Jak dużo jest przerywników w postaci y, e, m.
Czy nie mówisz za szybko albo zbyt wolno? Notuj sobie wszystkie wnioski i spostrzeżenia i postaraj się w kolejnym nagraniu zmniejszyć ich ilość, żeby te, w cudzysłowie, błędy były jak najmniej zauważalne. To wszystko to też nie jest tak, że przełamiesz się w ciągu jednego, dwóch dni. Być może będziesz potrzebowała, nie wiem, tygodnia, miesiąca, dwóch miesięcy na to, żeby z etapu krótkiego stories czy krótkich wiadomości wideo do swoich znajomych przejść do pierwszego nagrania merytorycznego, nawet takiego, którego nie opublikujesz. Pamiętaj, to jest wszystko w porządku. To ma być twoje tempo, które doprowadzi cię do określonego celu, ale ważne jest to, żebyś szła do przodu, nawet małymi kroczkami, nawet tip-topami, ale do przodu, żebyś nie stała w miejscu. Okej, a jak to wygląda w przypadku audio? No, tutaj mamy zdecydowanie mniej elementów, na które musimy zwracać uwagę. Telefon lub komputer, słuchawki, mikrofon, odpowiednie wygłuszenie i warunki do nagrywania. Dużo mniej, prawda? Tak na dobrą sprawę w tym momencie telefon i słuchawki ma każdy, więc masz wszystko, by wystartować. Musisz tylko pamiętać, żeby nagrywać w takim pomieszczeniu, w którym nie będzie pogłosu. Niektórzy nagrywają w samochodzie, oczywiście nie podczas jazdy. Inni w szafie, inni mają to szczęście, że chociaż jedno pomieszczenie w domu ma świetną akustykę do nagrywania. W przypadku nagrań audio najczęściej borykamy się z brzmieniem swojego głosu. Jeśli odsłuchujemy to, co powstało, to mamy w głowie takie, e, to przecież nie jestem ja, ja tak nie brzmię. No ale umówmy się, to jest zupełnie normalne. Musimy oswoić się ze swoim głosem. Okej, no ale jak to zrobić? Jak się przełamać w nagrywaniu audio? Najlepiej nagrywając wiadomości głosowe do bliskich osób. Następnie odsłuchuj to, co nagrałaś. I tutaj też, tak jak w przypadku wideo, z czasem możesz spróbować zrobić merytoryczne nagranie audio i wysłać do oceny przyjaciółki i kogoś bliskiego, jak również sama je przesłuchaj, wyciągnij wnioski. Tak jak w przypadku wideo, zapisuj sobie to, co byś mogła poprawić, jakich błędów nie popełniać na przyszłość. Mówiłam, że powiem, jak wyglądała moja droga do nagrywania. No, było ciekawie. Moje pierwsze wideo powstało, gdy zaczynałam swoją przygodę jako wirtualna asystentka. Pomagałam wtedy przy prowadzeniu jednej z grup na Facebooku, no i tam nasza administratorka wymyśliła takie zadanie, żeby nagrać elevator pitch, żeby się przedstawić, powiedzieć, w czym jesteśmy specjalistkami, w czym będziemy na grupie pomagać. I o rany, <laughs> minutowe nagranie nagrywałam chyba z dwie godziny. Cały czas coś mi się nie podobało. A to miny robiłam nie takie, a to się zacinałam, a to nie patrzyłam w kamerę, a to mój głos brzmiał nie tak.
Dobra, jakoś przez to przebrnęłam. Później zaczęłam stosować rady, które tutaj Tobie przytoczyłam. W międzyczasie z wirtualnej asystentki przebranżowiłam się na montażystkę. Wyłapywałam też błędy, które robili podczas nagrywania moi klienci. Zapisywałam sobie te wnioski. Zaczęłam potem nagrywać gadane stories. Z czasem powstał mój newsletter Wideo Czwartek, w którym wysyłałam i dalej wysyłam nagrania wideo, podczas których omawiam różne tematy. Z każdym takim nagraniem zaczęłam się coraz bardziej oswajać z tym, jak wyglądam na nagraniach, jeśli chodzi o wideo, jak brzmię, jeśli chodzi o mój głos. I wiesz co? Zaczęło mi to sprawiać ogromną frajdę. Tak po prostu. Dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczęłam myśleć o własnym podcaście. Czas na jego realizację przyszedł w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Scenariusz do tego odcinka napisałam w lutym. Nagrywam na początku kwietnia, a premiera odcinka miała miejsce ósmego maja. Więc jak widzisz, sama sobie podniosłam poprzeczkę na start wysoko, bo zaczynając od tej trudniejszej formy nagrywania, czyli od wideo, ale dzięki temu dużo <laughs> łatwiej było mi zrobić audio, bo to był taki dla mnie wręcz naturalny krok, coś, do czego nie muszę się kompletnie przełamywać. Więc podsumowując, od czego zacząć przygodę z nagrywaniem? Od audio czy wideo? Według mnie audio ma zdecydowanie mniejszy próg wejścia w tą nową przygodę. Potrzebujesz mniej sprzętu, jest mniej elementów, o których musisz pamiętać, dużo mniej przygotowań. Wideo może być dla ciebie trochę większą blokadą, ale może dawać też chyba dużo większą satysfakcję, że się przełamało, że się opublikowało, że się w końcu zrobiło ten krok. Ale tak naprawdę ostateczna decyzja należy tylko i wyłącznie do ciebie. Z czym tobie będzie łatwiej, jakie cele ma to nagranie spełniać, jaki masz na nie plan i strategię. Ciekawa jestem, od czego ty zaczniesz swoją przygodę z nagrywaniem. Daj znać w komentarzu. A jeśli już nagrywasz, no to napisz parę słów o tym, audio czy wideo było twoim pierwszym wyborem. Zachęcam cię do zasubskrybowania podcastu. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi odcinkami, a co za tym idzie ze wskazówkami i ciekawostkami nagraniowo-montażowymi. Słyszymy się już za dwa tygodnie, a w kolejnym odcinku porozmawiamy sobie o cechach dobrego podcastu lub wideo. Do usłyszenia. Cześć!